Witam serdecznie, moi drodzy. Ta seria będzie serią o tym, co ile kosztuje w Stanach Zjednoczonych. Ja byłem właśnie, wyszedłem od fryzjera. Proszę bardzo. Eee, co ile kosztuje w Stanach? Ehm, no słuchajcie, generalnie usługi fryzjerskie tu w Stanach eee, to są ceny, ceny są zróżnicowane. Generalnie możesz iść do, do fryzjera, który cię tak, że tak powiem, opitoli i zapłacisz dziesięć dolarów czy dwanaście. E, no ale niestety, żeby jakoś tam w miarę wyglądać, no to trzeba, trzeba troszeczkę więcej zapłacić. Ja ci mogę powiedzieć, ile ja płacę, drogi widzu. E, u mojego, u mojego fryzjera e, ceny zaczynają się od chyba od dwudziestu dolarów. Od dwudziestu dolarów. E, myślę, że w-, zrobił całkiem fajną robotę. Nie zwracajcie uwagi na żel, bo to jest tak tymczasowo, dopóki nie będzie e, fryzjer, znaczy fryzjer, będzie shower, będzie, będzie prysznic, także na spokojnie. Zaczynają się od dwudziestu dolarów. Em, ja zawsze zostawiam więcej, zawsze zostawiam tipa, bo, bo tutaj w Stanach, generalnie rzecz biorąc, tradycją jest dawanie napiwków. I to nie jest nic niezwykłego, że daje się napiwek fryzjerowi, bo, no bo trzeba dać. Taka jest, taka jest tradycja i, i tak trzeba zrobić. Także ym, ja płacę, ja, ja płacę tam trzydzieści dolarów z napiwkiem za takiego fryzjera. E, czy to drogo, czy to mało, nie wiem. Na Florydzie płaciłem czterdzieści z napiwkiem, e, więc mówię, no tutaj te kwestie są, że tak powiem, e, jeśli chodzi o cenę, no to te kwestie są różne. E, wiem, że na przykład u nas tam, e, koło mnie w Huntley od dwudziestu pięciu się zaczynają ceny, em, gdzieś tam obok od osiemnastu. Tak, mógłbym sobie gdzieś bliżej jeździć, ale, ale jeżdżę do Roselle, mam pół godziny do nich. E, pytanie, dlaczego jeżdżę? Bo jeżdżę do nich, odkąd tutaj się przeprowadziłem praktycznie w, do, do, do Illinois. Mam sentyment do chłopaków, to jest, to są, to jest dwóch braci, e, to są Syryjczycy, prowadzą biznes, słuchajcie, e, jest sporo miejsc takich, gdzie to są sieciówki, gdzie tam płacisz, płacisz, e, pieniądze, ale, ale powiedzmy barber ma tam swoją stawkę godzinową i za to pracuje. To jest dwóch braci, mają rodziny, wspierają swoje rodziny z tych pieniędzy, mają, <clears throat> mają, e, Mają dzieci i tak dalej i utrzymują z, z tego biznesu swoje rodziny, więc po prostu ich wspieram i tyle, no. Wiecie, no. Akurat nie ma w tym nic złego. Dojechać muszę pół godziny, ale mi to nie przeszkadza. Tak, tak jak teraz wyszedłem z pracy, to miałem piętnaście minut podjazdu. Było ok. Więc, więc wiecie, no ceny kształtują, kształtują się tak jak mówię, od dziesięciu dolarów gdzieś tam e, można znaleźć. E, można znaleźć i barbera za, za pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt dolarów. Nie ma problemu, są pewnie i drożsi. E, ale wiecie, no gdzie jest umiar? No jeżeli co trzy tygodnie miałbym wydawać osiemdziesiąt dolarów na barbera, no to tak słabo, słabo, no ale, ale te trzy cztery dyszki to jest jak najbardziej do przełknięcia. I wiecie, no spotkacie się pewnie z, z takimi salonami, gdzie dostajesz na przykład piwo na wejściu, no. Bo i takie, i takie, i takie pewnie, pewnie miejsca są. I, i takie miejsca znajdziecie. No ale mój, mój nie, mój nie daje browara, ale jest miła atmosfera, fajna obsługa. Dobrze robotę robią chłopaki, także jest ok. Słuchajcie, ja Was pozdrawiam, tak jak mówię, to był, to był jeden z filmików z serii Ile to kosztuje w Stanach. Także zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, cześć.